Ja może zaproszę dzieci tutaj na wykładzinę, żeby sobie usiadły, co? Będzie więcej miejsca dla rodziców z tyłu, a dzieci będą bliżej.
Jak najbliżej, dobrze? A rodzice się sobie znajdą tam jakieś miejsce, żeby sobie usiąść.
Właściwie ksiądz już powiedział, zapraszamy dzieci tu do przodu, na wykładzinę. Będzie lepiej widać, łatwiej się będzie angażować. A rodziców zapraszamy na krzesełka.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie na zorganizowanym przez naszą grupę inicjatywną Dniu Dziecka. Nasza grupa inicjatywna to trzy osoby: Agnieszka Faruga, pani Krystyna Pietrzyk i Anna Kocurek. Bardzo miło nam jest Państwa powitać w naszym gronie. Oczywiście bardzo dziękujemy już na samym początku księdzu proboszczowi Ignacemu Czaderowi za to, że mogliśmy tutaj się wszyscy zgromadzić i wspólnie świętować Dzień Dziecka. Dziękujemy również przedstawicielom Koła Gospodyń Wiejskich, które tutaj również panie nas bardzo mocno wspomogły. I zapraszam Państwa do wspólnej zabawy i do świętowania. Chcę jeszcze powiedzieć, że na samym początku też podchodzimy do Państwa i prosimy Państwa o podpisy na pewnych listach, na pewnych zgodach, dlatego że jako grupa inicjatywna dostaliśmy po prostu dofinansowanie na to wydarzenie i dlatego potrzebujemy mieć imiona i nazwiska dzieci na tych listach. Stąd to zamieszanie papierkowe, za które bardzo przepraszamy, ale mam nadzieję, że to Państwu w żaden sposób nie przeszkodzi w miłym spędzeniu czasu tutaj z nami. I zapraszamy serdecznie Państwa na początku na przedstawienie teatralne, później na warsztaty i na gry i zabawy integracyjne, które odbędą się na boisku tutaj przy Naszej sali parafialnej. Będzie oczywiście też coś słodkiego, będą gry, zabawy i nagrody, tak więc mamy nadzieję, że miło Państwo spędzicie z nami czas, a przede wszystkim nasze dzieci miło spędzą tutaj czas i będą się świetnie bawiły.
Ja tylko chciałam jeszcze pokrótce wspomnieć, że dzięki tutaj Agnieszce i pani Krysi się tutaj znalazłem naszej inicjatywie, którym panie zaprosiły mnie tutaj do uczestnictwa. Ja chciałam powiedzieć, że to nasze spotkanie będzie jeszcze kontynuowane w innym dniu, ponieważ w wakacje mamy też drugą część naszego spotkania. Dzisiaj mamy warsztaty teatralne i zabawy, natomiast w wakacje będzie też drugie spotkanie z tego cyklu i to będą podchody, takie stare podchody, które kiedyś się robiło z dziećmi, z zagadkami, z zadaniami, a później będzie ognisko i oczywiście gry integracyjne. Więc też bardzo gorąco zapraszamy. Termin już jest ustalony, więc to też będzie podane. Dziękuję bardzo i zapraszamy do zabawy.
Dziękujemy.
Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie, witamy dzieci. Ja mam na imię Maciej. Czy słychać tam z tyłu? Słychać? Słychać. Dobrze. Celowo nie biorę teraz mikrofonu, ponieważ nasz spektakl, jak to w prawdziwym teatrze, będzie odbywać się bez mikrofonu. No chociaż dzisiaj żyjemy w takich czasach, że już kiedy są ogromne, ogromne sale, no to ten sprzęt techniczny jest potrzebny. No ale aktor powinien umieć mówić tak, aby go dobrze słyszano, nawet w ostatniej ławce czy rzędzie. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj być. Przyjechaliśmy do Was z Poznania. Nasz teatr nazywa się Teatr Droga i naszym patronem jest Jan Paweł II. Znana postać? Jan Paweł II, tak? A może zgadniecie, to jest taki rebus na początek, żeby was troszeczkę zaangażować, żeby troszeczkę pobudzić szare komórki, bo nasz spektakl też nie będzie taki wprost. Także będziemy starali się tutaj przekazać wam jakąś informację. Ale teraz, jak myślicie, dlaczego my, jako Teatr Droga, zaprosiliśmy Jana Pawła II, aby był naszym patronem? Ktoś ma jakiś pomysł? Może ktoś ze starszych osób? Każda odpowiedź jest dobra, ponieważ każda odpowiedź prowadzi do celu w jakimś stopniu. No? Jest jakiś pomysł, dlaczego Jan Paweł II jest patronem naszego teatru? Ojej, nie wiedziałem, że tutaj zaproszę was na kartkówkę od razu i sprawdzian jakiś. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Jakiś pomysł? Taki pierwszy, który przychodzi do głowy. Tu ktoś... Co? A, tu się zgłasza, przepraszam. No? Przekaz biblijny? No.
Dobra, to powiedzmy tak. Jan Paweł II, czyli Karol Wojtyła, miał świetną dykcję, potrafił świetnie mówić, był niesamowitym mówcą. Macie pomysł dlaczego? Bo też był aktorem. Właśnie tak. Zanim doszedł do kapłaństwa, zanim doszedł do urzędu papieskiego, to był aktorem i pracował w teatrze. Kochał teatr.
Zakładali osady. Ale pewnego dnia...
Nowy namiot. O, Bob, ja cię proszę, ty mi oddaj mojego wielbłąda. Pożyczyłem ci go na tydzień, a ty trzymasz go już prawie miesiąc. Za 2 dni. Za 2 dni jadę na wesele brata. Wiesz przecież, że mieszka on daleko stąd. Ja mam 50 żon. I właśnie ta 50. Nie ma na czym jechać. Oddaj mojego wielbłąda.
No, hej tam, hej tam, hej tam, hej tam, kaza. To niech ta 49. z tą 50. jadą razem na jednym wielbłądzie.
Ty oszuście jeden! No dalej, chodź, rozprawimy się! No chodź!
Ty złodzieju!
O ty oszuście jeden, a masz! A masz! A masz! A no, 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 no gdzie? Ej tam, ej tam, ej tam. Kazap!
Abab?
Bracie!
Ej tam, ej tam!
Ej tam, ej tam, ej tam.
Ej tam, ej tam, abab!
Ono, Hazab! Ale żeś ucztę przygotował! Ej tam, ej tam, ej tam, ej tam!
Dlatego właśnie na świecie są pustynie i kamienie. Odtąd plemiona ludzkie wędrują między piaszczystymi wydmami wraz ze swoimi żonami, wielbłądami i namiotami. Co pewien czas pośrodku pustyni pojawiają się ukwiecone ogrody pełne zielonych palm i świeżych strumieni. Wędrowcy nazywają je oazami. Zatrzymują się tam, by uzyskać odpoczynek i ukojenie zawsze.
Zawsze wspominając słowa Pana: „Nie zamieniajcie mojego zielonego świata w nieskończoną pustynię”.
Co to była za historia, ile tam rzeczy się działo. Ojejku, jejku.